Cześć, siemanko, dzień dobry, witam Was ponownie, witam Was w kolejnym odcinku i witam Was następnego dnia. Dzisiaj mamy dwunastego stycznia, godzinkę trzynastą zero zero. Plan ogólnie był taki, żeby wstać i ruszyć maksymalnie do godziny dwunastej, ale jak widać już się nie powiódł. W każdym bądź razie jestem aktualnie w Niemczech i podróżuję sobie z towarem na rozładunek na poniedziałek do Danii. Do celu mi zostało, już Wam mówię, osiemset pięćdziesiąt dwa kilometry, więc jest co robić, mimo tego, że to jest na weekend. Z tego względu, że już mamy późną godzinę. No ale cóż, ja sobie tak zrobiłem, więc ja sobie muszę to teraz przejechać. Ten odcinek zrobimy troszkę inaczej niż ostatnio. Nie będę Was ciągnął ze sobą, że tak powiem, przez cały dzień, tylko po prostu, jeżeli coś będę miał ciekawego do powiedzenia, yy, coś się ciekawego wydarzy, to po prostu Wam o tym powiem i czy to będzie jutro, czy to będzie pojutrze. Taki filmik sobie sklecimy z paru dni. Więc po prostu zapraszam Was do obejrzenia tego odcinka do końca. No, w końcu się ruszyłem, zebrałem się do wyjazdu, można ruszać na spokojnie. O, tutaj po lewej <laughs> stronie panowie sobie zrobili grupowe sikanie. No cóż, w kupie jest raźniej sobie siusiać, <laughs> że tak powiem. Kurde, jak słońce strasznie wali po oczach, ale już sobie tutaj za chwileczkę. O, elegancko sobie właśnie zawrócę i już mnie nie razi. Słoneczko z tyłu jest, jest idealnie. Także ruszamy. Filterek D P F elegancko nam się tutaj przepycha. Tutaj teraz widzicie panoramę Frankfurtu nad Menem. Naprawdę dla mnie super sprawa. Zawsze uwielbiam tędy przejeżdżać. Bardzo piękna panorama.
Mamy godzinkę szesnastą zero pięć, ja mam do celu jeszcze sześćset siedemdziesiąt kilometrów. No i ciężko mi w sumie u-, ocenić, czy idzie gorzej, czy idzie lepiej, bo się cały czas w sumie zatrzymuję, żeby zrobić jakieś zdjęcia, jakieś ujęcia, trochę dronem polatałem, więc tutaj trochę mi czasu uciekło. W każdym bądź razie mam dla Was fajną informację, ponieważ jutro spotkam się z dobrym kolegą, który jeździł u nas w firmie, teraz jeździ już w innej firmie, ale również prowadzi swój kanał na YouTubie. Y, Ostatnio też jakiś czas temu już się spotkaliśmy, no ale niestety nie było na nic czasu, tylko tyle, że razem wspólnie przejechaliśmy jakiś odcinek drogi, no ale odcinka na kanał nie udało się niestety nam ponagrywać. W każdym bądź razie nie chcę wam właśnie zdradzać, o kim mówię. Ci, co mnie dłużej już oglądają, raczej domyślają się, o kogo może chodzić. Nie chcę tutaj zapeszać, bo może wyjdzie jeszcze tak, że się nam nie uda spotkać. No i wyjdzie, wyjdą takie flaki z olejem. Dlatego ja jadę cały czas przed siebie, zaraz zjeżdżam do Lidla na zakupy i słyszymy się wkrótce. Cześć, mamy następny dzień, godzinkę dziesiątą zero zero. Jest dosyć późnawo, bo dopiero wstałem, ale również wczoraj późno się położyłem, bo się zająłem różnymi sprawami i poszedłem spać dopiero około godzinki pierwszej. Ale fajnie, bo się wyspałem, jest naprawdę spoko. W każdym bądź razie do celu mi zostało dwieście osiem kilometrów. Do spotkania z tym kolegą, o którym wam wczoraj wspominałem, zostało sto trzydzieści trzy kilometry. No ale on jest za mną, więc ja będę tam, e, pierwszy, ale chcę już sobie ruszyć, nie będę tutaj na niego czekał, bo chciałbym jeszcze skorzystać sobie z prysznica, bo na tym parkingu, co stanąłem, jest prysznic, ale nie dla tych, którzy się nie zaszczepili, także pojadę sobie do kraju, gdzie są troszkę normalniejsze przepisy według mnie, czyli do Danii, i tam z takiego prysznica sobie skorzystam. Dlatego ja się tutaj już, y, ogarniam, zabieram do roboty, robię śniadanie i będzie trzeba powoli ruszać. Jest mój talerzyk przeznaczony tylko i wyłącznie dla dorosłych. Teraz kupiłem sobie nie mozzarellę, a jakąś skyrellę. Zobaczymy, co to jest w ogóle warte. Najważniejsze jest to, że jest dosyć chude i ma mało kalorii, dlatego może się nadać dla takiej osoby jak ja.
Nie lubię tych białych, zawsze obieram pomarańcze tak, żeby było najmniej tych białych skórek. Jeszcze z półtorej godziny <laughs> i może zjem tą pomarańczę. Dobra, przynajmniej z grubsza je oskubałem, więc można, można zacząć sobie konsumować. Zjem pomarańczkę, idę pod prysznic. Do celu tego spotkania z tym kolegą zostało mi trzydzieści kilometrów. Ja zatrzymałem się tutaj, niby tam na tym parkingu też ma być prysznic, ale tak naprawdę yy, nie wiem, czy na przykład nie będzie na przykład popsuty. Dlatego zatrzymałem się jeszcze parking wcześniej. Pójdę tutaj, jak będzie ok tutaj, to się normalnie wykąpię, a jak nie, to będę miał jeszcze w zapasie ten kolejny parking. Więc yy, tak to sobie wykminiłem po prostu. Ogólnie bardzo często ostatnio chodzą za mną pomarańcze. Jakiś czas temu znowu kupiłem ponad dwa kilo pomarańczy i tak naprawdę zjadłem je na raz. To jest jeden z moich takich najbardziej ulubionych owoców, jakie istnieją. Dobra, trzeba się spakować pod ten prysznic. O, bielizny nie będę wam pokazywał. <laughs> Nawet jakbym wam pokazał tą bieliznę, to nie wiem, czy by się w kadrze zmieściła. <laughs> Nie mam pojęcia. Latawce można by było z tego robić. <laughs> Kurde, co to? Jakaś plama została na tej koszulce? Coś się chujowo doprało, no ale mniejsze. Jestem w trasie, nie chodzę nigdzie w goście, to może być lekko niedoprane. Jezu, jak zimno, zimno, zimno. Oby prysznic był czynny, to się człowiek trochę pod nim wygrzeje. Kurde, nic nie widzę przez ten kaptur. A, to... Zaraz zobaczymy, chwila prawdy, czy może tutaj też jest nieczynny dla osób niezaszczepionych. Oh, uh, can I use the shower? Yeah. And cards. Okay. Thank you. No i tutaj mamy prysznic na czas. Tutaj wrzucam żeton i mam osiem minut wody. O, patrzcie. Ręcznika zapomniałem. Na szczęście zawsze noszę ze sobą taki mały ręcznik na w razie czego w plecaku. No i również go dzisiaj ze sobą miałem, więc chociaż uratował mi życie, bo tak to nie miałbym się czym wytrzeć. Dobra, ja już dojechałem na miejsce i czekam sobie na tego kolegę. A zresztą, w sumie co ja będę przed wami dalej ukrywał, kto to jest? Sami zobaczcie.
Kierowcy i kierowniczki, przed wami zawodnik szybkiego kółka z tytułem Dziś ładuję, jutro jestem.
Artur busem po Europie!
No, tak jak mówiłem wam, jest niespodzianka. Jesteśmy tutaj z Arturem, busem po Europie.
Siemanko. Weekendzik, weekendzik i zaraz obiadek.
Próbowałem, ale w końcu olałem temat, bo z komputera mógłbym, nie? Ale już z telefonu nie mógłbym.
Po pierwsze, nie ma czasu na to. Wiesz, jednak ten telefon bierzesz, wiesz, położysz się do tego kurnika, czy tam na łóżko i tam sobie zmontujesz te odcinki w moment.
No.
Robił to, w tym momencie bym jakiś, wiesz, slow motion wprowadził i tak dalej, i tak dalej.
Come back. Come back. Come back.
Ja już jestem po rozładunku, podążam na swój załadunek, zostało mi osiemdziesiąt kilometrów. Mamy godzinkę dziewiątą trzydzieści, czternastego lutego walentynki, więc co wam tutaj życzyć? Kochajcie się po prostu. Yy, nie mam pojęcia, co mógłbym <laughs> wam życzyć w tym dniu, ale mniejsza o to. Chciałem podsumować ten odcinek, jak to wszystko tutaj się udało, więc naprawdę jestem mega zadowolony pod tym względem, że udało nam się z Arturem spotkać w końcu po trzech latach. To, że ostatnio się widzieliśmy, to nic nie <laughs> znaczy, bo nie nazwałbym tego jakimś tam spotkaniem. A tutaj się udało ugotować razem obiadek, porozmawiać, nagrać wspólnie odcinek, który zobaczycie oczywiście u Artura na kanale. Naprawdę moim zdaniem się wydaje, że fajnie to wszystko wyjdzie. I, i oczywiście tu nie chodzi o to, że ja jestem w tym odcinku. Y, ogólnie uważam, że był fajny pomysł Artura na ten y, odcinek, dlatego zajrzyjcie sobie na ten odcinek i sami y, ocencie. No i oczywiście pozostawcie subika jemu, żeby tam mu się ten cały kanał y, dalej rozwijał prężnie, bo naprawdę Artur wystrzelił w górę ładnie. Y, więc y, jeśli chodzi o ten odcinek, to już będzie tyle ode mnie.
W ogóle bardzo Wam dziękuję za uwagę, dziękuję Wam, że dotarliście do tego momentu. Oczywiście standardowo zachęcam do subskrypcji mojego kanału, kliknijcie sobie od razu dzwoneczek, a wtedy każdy nowy film, czy też instruktaż, czy jakieś inne filmy w moim wykonaniu będziecie mieli po prostu na wyciągnięcie ręki. Również standardowo Was zachęcam do obserwacji mnie na Facebooku oraz Instagramie. Linki znajdziecie nie gdzie indziej jak w opisie. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się, cześć, na razie, pozdrawiam.